Kurde, pierwsze ujęcie i już ząg. Niby 30% na tym, na kamerce i padło. No nic. Witajcie, moi drodzy, kochani widzowie. Kurde, jak dawno mnie tu nie było, co? No, też tak sądzę. Ale kawka wzięta, jak zawsze. Za każdym razem. Kurde, tak jadę jasno tutaj. Jeszcze miałem, kurde, okulary znaleźć. Kurde. No, bo się przydadzą. Jest tak, kurde, słonecznie. Momencik. Znalazły się. I można jechać. O, teraz to ta. Przecież widzę coś. O nie, kurde. Poświat białego. No, kawka wzięta. Jak to zawsze u mnie bywa. Jestem burżuaz. Jak to nieraz stwierdziliście, że kurde nie mam... Jak to? Nie mam czasu na zagotowanie wody. Ale kit z tym, kurde. Właśnie to, że się bierze kawę do trasy i to się czuje, że jest kurde już w trasie. No, ale zmierzamy do Wielunia odbierać kolejną naczepę od Modern Logistics. Znowu chyba taka sama konfiguracja jak ta pierwsza, ale tylko na razie jeszcze nie będzie tego chlapacza. Zamówię. Będzie dobrze, będzie dobrze. Będzie dobrze. Jeszcze muszę szarą kurczę kupić taśmę izolacyjną. Bo tutaj muszę zakleić, bo jest kurde, jak jest na nocnym, to jest za bardzo, za bardzo tak fioletowo. Fioletowo? Ultrafioletowo, o. Może bym tak powiedział. No, ogień na tłok i jedziemy. No. A już mi się jedna rzecz nie podoba. W tamtym mi nie działała odległościówka, a tutaj idealnie działa tak odległościówka, że jedzie cysterna powiedzmy 8,5, ja tutaj wiecie, dojeżdżam, dojeżdżam. Co jest kurde? Przyspieszyła czy co? Patrzę na zegarek 8,5. Tak nie może być, muszę się przyzwyczaić, no. No, ustaw się. Limit, limit. Odległość od tego, jak najmniejsza i jedziemy. No. Co tam u was słychać? Ludzie moi kochani, kurde, ile to mnie... Ja już od listopada nie jeżdżę, czyli daj, no, listopad, grudzień, styczeń, luty, marca nie jeżdżę, luty, czyli cały luty. 4 miesiące mnie nie było. Na kanale, no nie wiem, czy do grudnia był jakiś filmik, już nie kojarzę. Zapasowe. I ten, no, święta minęły, nowy rok minął.
I tak, kurde, widzicie. Nie spodziewaliście się, że będzie drugie auto, co? <laughs> A was tutaj tak zaskoczyłem. No tak, kurde, kierownica cały czas kusi, żeby ją łapać. No dosłownie jest tak mięciutka, tak fajniutka, no ale kurde. Jak się zapomnę, przyjdę z dworu, urypane ręce. I już, i już. Ale da się radę. No szkoda mi tego łóżka tutaj, kurde, znowu też zasłonię swoją pościelą. To akurat dużo osób się pyta, jak to jest skonstruowane, że tak odchylone jest łóżko, bo fajnie, bo można coś tam włożyć do tego. No racja, mam tam kamizelkę, taką kufajkę tak zwaną, czyli tą grubą, taką kurtkową. Kurtki tutaj nie wrzucałem, tam coś, a plecak wrzuciłem, coś tam jeszcze wrzuciłem, ale cały Majdan jest najlepszy pod łóżkiem. Nie zdążyłem jeszcze się, kurde, wypakować, wpakować, no nie? No, pierwsza relacja już, kurde. Głośno, huczy, huczy, huczy. Jak dawno tego nie było. No, jadę elegancko, chcę, kurde, dojść, już mam 8,7, no nie? Muszę na gazie jechać. A tak to w tamtym to mogłem uderzyć, no nie? Ale, no wiecie, też bezpieczeństwo. Właśnie nie wiem, dlaczego tamtym, kurde, nie działa. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Fajny samochód, fajny, dobra, dzięki, na razie. Dobra, bo się za bardzo rozgadam, mam najmniej będzie tego wszystkiego. A, muszę, kurde, właśnie sobie zamówić chyba jakieś awaryjne bateryjki, bo to też ona nie była używana przez 4 miesiące. Mówię, miałem 33%, kurde, nagrałem kawusie, żeby na początku chciałem wyjść, kurde, coś powiedzieć, dzień dobry, witajcie i przejść nad ciężarówkę, powiedzieć, że śliczna bestia, no ale kurde, no niestety. Przy nagrywaniu kawy low battery, pum, pum, pum. Dlatego musiałem kupić kabel, kurde, zapomniałem o kablu. No ale cóż. I tak ile jeszcze rzeczy zapomnę, kurde, zapomniałem. A to jakieś tacki zapomniałem, a to ściągaczki zapomniałem, a to kurczę takiego opryskiwacza, takiego wiecie, taki malutki litrowy, czy tam półtora litrowy, żeby pryskać na felgi i je obmywać, bo <laughs> coś czuję, że kurde te białe felgi będą codziennie czyszczone. No. Tak mi się wydaje, 8,2 jedziesz, kurde człowieku, a za mną jedzie jakaś policja? Nie. Dobra, lewy, bo na zakazie to nie ma co czekać. Do 17 muszę najpóźniej zdążyć. Po odbiór naczepy, a jest na razie teraz 13. Nie no, jeszcze z 2,5 godziny. 15:30. No, napisałem do Sebastiana, że max 16 będę, więc dobra, będzie fajnie. Będzie fajnie. Jak w kombajnie.
Dobra. Później się odezwę. Myślę, że to będzie chyba jakiś daily vlog, bo już mam 7. minutę. Ach, dobra. No nic, no muszę się wygadać, rozgadać, bo dawno już mnie nie było. No, wracamy z nowym impetem, powiedzmy zapuszkowany sezon drugi. Z innym samochodem. No. Więc jedziemy. No już jesteśmy, kurde, ten. Na miejscu. Ile tu jest naczep, to jest szok. Ach. Różnej. A to wywrotki, a to te firanki, kontenerówki, podkontenerówki. Masakra. Dobra, idę do punktu odbioru naczep. Okaże się, jak długo będę musiał czekać. No. No nie wiem, jak długo mi się zejdzie. Niby kurczę. Tam u tego, poczekajcie, tu jest budka, powiedzmy ciecia. Tam jest skrzyneczka, tam trzeba się podpisać. Jestem 23, tu są z tego telewizorki. Jeden i drugi. I potem mam pójść tam w oddali do białego kontenera tego Wieltona. No ciekawe, dlaczego od razu tutaj cieciu nie wziął, kurde, tej listy, żeby zobaczyć. No ale, no nic. Dobra, w międzyczasie będziecie czekać. A też już miałem dużo pytań, jak to właśnie te łóżko jest zrobione. Ogólnie mądry człowiek wymyślił dwie sprzączki, jedna i druga, i pas ściągający, no nie? I właśnie to tu się wpina i jest. Prosta. Polak potrafi. Że tak powiedzmy, dobra, drugą też wepniemy. Gdzie ty jesteś? O. I tak, o, to jest całe. Takie to widziałem, że w metalurgicznym można spotkać. A te paski to nie wiem, można by sobie jakoś kupić. Gdzieś, gdzieś, gdzieś. Gdzie? Nie wiem gdzie. Ja dostałem już w prezencie. <laughs> No, a ogólnie nie mam firanek, bo jakby to powiedzieć, zobaczyli, że pierwszym razem sobie zamówiłem od kogoś innego, więc stwierdzili, że nie będą robić. Może i racja, bo i tak pewnie nie wiem, czy bym zmieniał, czy nie zmieniał. Falbanki muszę walnąć sobie. I właśnie coś w takim kolorze chyba firanki. Ale to muszę pojechać do Adamosa i sobie zamówić. No, bo tak na telefon, na zdjęcie to chyba raczej nie będą widzieli, jaki kolor dobrać. A tak to pojadę na miejsce, pogadam sobie, fajkę, pionę zbiję i tyle.
I tyle. No, 21. A gdzie jest 22 numer, kurde? Chuj wie. Nie mam pojęcia. Chyba że już tam wjechał. Nie wiem. Dobra, dobra. Nie ma co się stresować, nie ma co czekać. O, czekać, no czekać, to muszę, no. Ale ten, już mam plan. Jadę do Łodzi po kontener pusty i do Żywca. Załadunek. A potem pewnie Gdynia albo Gdańsk. Nie wiem jeszcze. Coś z tych rzeczy. No ale już do mnie dzwonili, o której mogę być mniej więcej w Łodzi. To z Pytkonta trzeba się właśnie umówić na godzinę. No tak jest. Tak jest po prostu. No więc trochę mnie czeka. A, jeszcze by się przydało, kurde. Patrzcie, no tak kurde, się śpieszę, śpieszę, że nawet kurde lustra jeszcze nie wstawiłem. <laughs> Kurde. No. To jest najgorsze, że one nie są sterowane, tylko ręczne są. Więc to gdzieś tak? Mam? Chyba tak. I drugie, jeszcze tu jest to przekręcony cholernik. O, no tak lekko wchodzi. Będę musiał sprawdzić. I to, tylko że kurde, to teraz będzie latania. No latania, poczekajcie. Oddalić jeszcze trochę. I w dół. O. Nie za bardzo. Chyba za bardzo. Albo nie, zobaczymy. Jak się podepnie naczepę z kontenerem, to się zobaczy. Ale tam to chyba muszę do serwisu pojechać. Nie wiem. Dobra. Pokombinuję. Może. Ale nie mam kluczy. Muszę klucze pozamawiać. Wszystko pozamawiać. Jeszcze tyle rzeczy zapomniałem. Tak po drodze jadę, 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 jadę. Kurde, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. No mówię, matko jedyna. Dobra, do Radomska pojadę tam. Wezmę sobie pistolet, żeby mieć. To może izolację na to światełko. Coś właśnie muszę do tego, czyli najlepiej jakiś kurczę do tego. Czyli najlepiej jakiś nożyk wziąć. Serio, nie miałem czasu. Niby, że odebrałem samochód w środę, czyli w środę wieczorem byłem w domu.
W czwartek byłem nagrać ten nowy materiał. I co? Co to było, co to było, co to było? Potem jeszcze coś w gospodarstwie zrobić. W piątek w gospodarstwie coś robiło się. Potem rodzinka przyjechała, czy w piątek, sobota. I w niedzielę kawałek byli, a w poniedziałek też od rana do wieczora siedziałem na gospodarce, więc nie miałem kiedy iść. Dopiero dzisiaj z samego rana, 7. Z minutami zacząłem się wpakowywać, więc jeszcze do miasta pojechać, po zakupy. Właśnie, muszę ten. A ogólnie to jeszcze się tutaj zmieniło. Tutaj lodówka się zmieniła. O! Że mam teraz funkcję zamrażarki tutaj. Ale przez to się pomniejszyła. No. Nie ma tutaj teraz takiego płaskiego. Tutaj nie ma pstryczka do sterowania. Tylko już jest elektronicznie. Może właśnie włączymy ją? Gdzie się wyłącza? O, proszę. Ale może chłodzenie na dwójkę? Albo lepiej zacznijmy od jedynki. Zobaczymy, jak będzie chłodzić. No, tutaj światełko się świeci. Tutaj trzeba to wyrzucić. Ale przez to właśnie się troszeczkę... To też chyba wyrzucę. Gdzieś schowam. O. No. Coś takiego. Może się pomieszczy. Zobaczymy, czy w ogóle będzie przejście z zamrażarki, że będzie tutaj mrozić, czy... Nie wiem, no wolałbym to wyjąć. Zobaczcie, o, co to jest? Nie ma żadnej uszczelki, tylko taka dziwna mała przegródka. No, gdzie tutaj widać już szczelinę. Tutaj też są szczeliny. Nie wiem, jak ta zamrażarka będzie działać. Ale też jest właśnie już inne zamknięcie, że już w środek tej uszczelki wchodzi ten cały rant. Więc mam nadzieję, że ta już nie będzie, bo w tamtej miałem taki problem, że mi się szroniła się. Duża różnica temperatury. No ale to się wszystko ogarnie. A, no jeszcze taki problem mam, że o, widzicie? Nie mogę bardziej wyciągnąć, bo mi się tutaj ten dywanik za gruby tu jest, bo to jest naszywka. Tu jest oryginalnie, a tu jeszcze jest do tego naszyte. Dobra. Oczekiwać numerku jeszcze 21 i tyle. Ale patrz, jechać. No nic. Dobra. Później się odezwę. No. Ja długo tak nie czekałem. Ile tu czekałem? No w sumie jeszcze nie jest przywieziona, no 42 minuty. W sumie mogę poczekać do pełnej 45, ale tak. Znowu dostałem teczkę na dokumenty. Na kasę.
I kamizelkę. Taki sam kolor? Chyba ta samo. Wielton. Wielbłądzik. Fajne to uczucie po raz kolejny odbierać nową naczepę i po raz kolejny odebrać swój nowy samochód. No, naczepa nie moja. Może kiedyś z Sebastianem wejdzie się w układ, że się odkupi. A, zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, to jest protokół na zdanie, znaczy na przekazanie. Tu mam dowód ten. Naczepy. Coś mi te dziewiątki się trzymają. 79, 29, 9, 9. A u mnie jest 900. Dobra, co tu jeszcze? To jest specyfikacja chyba do tego łącznie. Dobra, kolejna naczepa, znaczy kolejna karta gwarancyjna do biurka. No tamtej nie wysłałem, nie tego. W razie jakiś W. To ja będę naprawiać. Dobra, tylko że kurde, to będzie mi zabierać miejsce, no. Cholera. Dobra, a. To tu, poczekajcie, muszę w summa summarum sobie zdjęcie zrobię, żeby numer podwozia zobaczyć, tak? Peret. Dobra. To sobie schowamy, po to, żeby się nie włóczyło. Gdzieś tam schowane, schowane. Tablica jest, jest. Naczepa jedzie? Jeszcze nie. Jeszcze nie. O, poczekajcie, ciągnie, ciągnie, ciągnie coś. Jest i piękna nówka błyszcząca, czerwona. Dobra. Ile już mam? 45. Dobra, jeszcze poczekam minutkę. Niech tam się rozłączy, rozkulbaczy. I będzie dobrze. Tak, wysuw przedni ten sam. To samo. Zaraz zobaczycie. Dokumenty schować. Maskę położyć. Wjechać i podpinać.
No i mamy to. Odebrana kolejna nowa naczepa. Tak jak patrzę, tutaj kolor jest ten sam. Tu wszystko jest to samo. Nawet opony są chyba te same Bridgestone'a. Tylko dlaczego jest na 70-kach, 65-kach, Sebastianie? Wiesz, jakby tutaj ładnie wyglądały 55? Oj, Sepciu, Sepciu. <laughs> Następnym razem poproszę 55. Tak jakbyś chciał coś nowego. <laughs> A nie te balony. No nic, no. Widać, że trochę stała, bo się okurzyła. Bo nawet widać tutaj, że jak to mówi się, nalot. Już się tutaj zrobił jakiś. Bo pewnie jak było na tym, na hali. I tak o. No nic. Odpalać. Pokonywać kolejne kilometry. Ładować kontenery. I można jechać. Robić robotę. O. Otóż to, otóż to. Dobra. Widzimy się na drodze na Spedkącie. Spetkąt jest. Dobrze, że kurde zapomniałem plon. Akurat tutaj kolega mnie poratował. Teraz dobra, włączymy światełko. Prys poprawimy. I musimy jechać na D8. No ale poczekajcie, tutaj było remontowane. No już widać, że już nie jest remontowane. Dobrze mówię? Czy jeszcze nie? Czy nie dojechałem do tego miejsca jeszcze? Światełko czerwone, żeby tu nie zostawiać chyba. Ciekawe, ciekawe, fajne, fajne rozwiązanie. Czekajcie, tu jest kolejówka. A nie widać, widać, że tak chyba jest remontowane jeszcze. Dobrze. Dobra. Ten nic ode mnie nie chce. Teraz najlepsze to jest to, że muszę poszukać swojego kontenera, no nie? To jest piękna sprawa. Ale kurde, przecież mnie tutaj nie było dobre 4 miesiące. I tu cały czas ta robota jest. Nie no, ludzie, jeżeli się robi jakieś, jakby to powiedzieć, jak się robi jakieś Kontrakty, tak? Dobrze mówię? No, coś takiego. To się robi chyba jak najszybciej jak się da. A nie, dobra. Tutaj mamy już 5. Brrr, stój. Stój. Co ja tutaj mam? D, D, R, Y. To chyba nie będą te. Kurde. Żeby jeszcze było napisane, że to jest D8, znaczy D dobra, ale że 8, że coś. Wiecie, o co chodzi. A nie tak kurde szukać po omacku. Czekajcie. No, ktoś się coś pyta. Jakiś nie Polak. Gdzieś to będzie tutaj. Dobra, wiecie co? Muszę skończyć. Wyjść na dwór. Latarkę uruchomić. Szukać, kurde, tego kontenera. Pewnie mało mnie widać, ale jest. Jest, kurde. Nie, to co ja wam pokażę? Nic wam nie pokażę. Tam, gdzie są światła, to tyle musiałem przejść, żeby znaleźć. O Jezu. Zimno.
Mam jeszcze tą rzutkę na D8 pustego.
Kurde. 9 minut mnie nie było. A zmarzłem jak psiku. Masakra. Pustego biorę i tam na D8, tam już znalazłem go, tak? Już właśnie chcę tam podjechać.
Wiesz, bo tam ta skania była przed domem, tego kłamie.
Ale ta skania jest otwarta, ma drzwi i nic nie widzi, no. Znaczy nie widzę go, gdzie on jest.
Fordem. On tam chodzi, szuka jeszcze z tej skani, nie znalazł.
No mój jest praktycznie na wierzchu, tam jeden przykrywa go.
Gdzie, bo nie wiem gdzie.
No poczekaj, właśnie jadę, mówię, że kurde musiałem przejść, tu jest 50 metrów i ten. Tutaj jak ta latarnia kolejna jest, tam z tyłu. Tutaj gdzie ja stoję, tutaj jest drugi od, no środkowy, no bo są trzy kontenery, no to środkowy jest. Na D8 oczywiście, jak mogę wspomnieć. <clears throat> No zobaczymy, kurde. Widzę, on tam, kurde, ściąga jednego i może po mnie, do mnie przyjdzie, huk wie. Ale co na szczęście widzę, że jest całkiem spoko ten kontenerek, więc będzie picobello. Mam taką nadzieję. Dobra, mamy to. Mamy to. Jest pierwszy kontener
6 tak płatu do zrzucenia, od razu jest do złapania.
na dziewiczą ramę. Łączymy już na 19. No ale zobaczcie, ładnie mi dopasowali radyjko. <laughs> Ja się śmieję, kurde, ale dopasowaliście mi te radyjko. A mi mówią, nie, słuchaj, są takie braki, że wzięli mi cokolwiek. Ale akurat się zgrało, bo nawet nie wiem, co to za jakaś firma. A raczej marka. Jakiś krzok. Ale bardzo kolorystycznie pasuje mi tutaj. No nie? No. Elegancko. No i dobra. Wyjeżdżamy. Jakieś śniadanko, kolacyjkę trzeba jakąś pyknąć i jechać do Żywca. No. To jeszcze się później odezwę, może ja będę na Radomsku, czy gdzieś tam, czy już na załadunku. Ale na razie póki co będę wyjeżdżać. Może to nie jest wymarzone miejsce parkingowe na drodze, ale kurczę, stoję. No nie wiem. Tu jest krawężnik. No może ciuta, ciuta stoję na drodze. Ale co ja poradzę? Tu jest moja firma. Tu się skręca. Tu jest zamknięta brama. Więc nic innego mi nie zostaje. Tylko taki postój. Do jutra rana. Kurde, która jest? Przed północą. No to ten. O 9:00, przed 9:00 pójdę się zgłosić. Albo podjadę. Nie, najpierw to się pójdę zgłosić. No, więc tak to właśnie wygląda, proszę Państwa. Ciężki transport kontenerowy. <laughs> No, o tam, o tam, o. Dobra, chyba zrobimy takiego daily vloga. Tak mi się wydaje. I tyle. Następna część programu niebawem, w sobotę. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Dobranoc, cześć.